Witajcie! Dzisiaj opowiem Wam o moim ulubionym profilu zapachowym. Trzy zapachy, troje perfum. Każdy z nich był u mnie bądź jest w kolekcji, więc mogę na ich temat powiedzieć naprawdę dużo. Widzicie po miniaturce, o czym będę Wam dzisiaj mówiła. Zresztą zapowiadałam tą seryjkę już jakiś czas temu i wprowadziłam pewne modyfikacje, ponieważ profil zapachowy, o którym Wam tutaj wspominam, bardzo mocno, silnie nawiązuje do zapachu, którego nie znam w oryginale, mianowicie do Angel Share. Ale to nie jest dla mnie ważne absolutnie. Ważne są bowiem połączenia nut zapachowych, które występują w tych kompozycjach, które sprawiają, że te perfumy są piękne, otulające, głębokie, miękkie, aromatyczne. Po prostu świetne. Idealne na jesień, idealne na zimę. Dobrze, wchodzimy w ten film. Zacznę od tych flakonów, które posiadam u siebie w kolekcji, czyli od Riqqi i od Sharaf Blend. Te pierwsze tutaj, powiem Wam, że kiedy przybyły do mnie, zawładnęły mną całkowicie. Po pierwsze, niesamowicie podoba mi się ten flakon. Widzieliście zresztą na szorcie, szalałam jak nienormalna z tym moim aparatem, żeby pokazać Wam, jak pięknie się one błyszczą, jak pięknie zmieniają się w słońcu. Oczywiście wyciągnęłam je tylko i wyłącznie na światło słoneczne, aby nakręcić ten szorcik, bo perfumy przecież słonka nie lubią, pamiętajcie o tym. Dlatego schowałam od razu i wyciągnęłam do dzisiejszego odcinka. Sam flakonik mnie zauroczył, ale zapach, zapach to jest coś, co idzie idealnie w parze z tym, co się dzieje w środku. Odłożę tamte. Macie tutaj bowiem daktyle, gałkę muszkatołową, szafran oraz pralinę, tuberozę, fasolę tonkę, drzewo bursztynowe, benzoes, piżmo. Brzmi pięknie? Powiem Wam tak, są przecudne. Jeżeli chodzi o parametry, nie do zdarcia. Trwałość tytaniczna, projekcja tytaniczna. Trzeba bardzo uważać z tym zapachem, kiedy go nakładacie, ponieważ naprawdę zostawiają ogon. W pracy co chwilę słyszę, że tam gdzieś byłam, bo zostawiłam po sobie ślad zapachowy, że idąc korytarzem zostawiam za sobą ślad zapachowy. Są naprawdę mocne i trzeba uważać z ich aplikacją. Zapach niezwykle intensywny, przyjemnie słodki, ale nie przesłodzony. Są takie fazy, gdzie ta słodycz jest wyraźniejsza, jest bardziej intensywna, owszem, Ale dzieje się tak zaraz na samym początku, przez kilka pierwszych godzin. Później on już nie jest tak słodki, ale jest nadal piękny, nadal otulający. Kolejne. Nie martwcie się, zrobię porównanko, zrobię, bo wiem, że na to czekacie. Kolejne to Riqqa. Riqqa jest również podana w prześlicznym flakoniku. Zobaczcie. Przypomina troszeczkę piersióweczkę, musicie przyznać. <laughs> Przecudnie również mieni się w słońcu i jest to najnowszy zapach, jaki posiadam o tym profilu. I Riqqa ma w sobie koniak, cynamon, fasolę tonkę, dąb, drzewo sandałowe, pralinę i wanilię. I tutaj również jest przyjemnie alkoholowo, jest słodko. To jest zapach niezwykle ładnie i dobrze zblendowany, zresztą Sharaf Blend podobnie. Tutaj jednak jest większa jakby miękkość, taka gładkość. Poza tym uważam, że jeżeli chodzi o parametry, ma szansę przebić Sharaf Blend, jeżeli to jest w ogóle możliwe, ponieważ jak na nowy flakonik trzyma się równie mocno i projektuje równie mocno. A mam je, słuchajcie, od sierpnia, czyli musicie przyznać, że całkiem nieźle im to idzie. I takie krótkie porównanko. Jak widzicie, jest różnica tutaj w kolorze płynu. Wydaje się, że tutaj jest więcej wanilii, ale powiem Wam, że ten zapach jest odrobinę słodszy. Jest gładszy, choć podobnie, naprawdę bardzo podobnie wybrzmiewają. I ta słodycz na samym początku wydaje się tutaj większa, później tu, później znowu tutaj. I gdybym nie wiedziała, że nakładam dwa różne zapachy, byłoby mi naprawdę trudno je rozróżnić. W takim dłuższym noszeniu tutaj jest później mniej słodko na samym końcu, a to za sprawą tego, poczekajcie, dębu, tak, mamy tutaj dąb. Dąb to jest taka nuta, która wprowadza takie delikatne uspokojenie do kompozycji. W każdym razie jedne i drugie są to zapachy takie bardzo, bym powiedziała, ciepłe, kojące, idealne właśnie na jesień i na zimę. Jeżeli lubicie taką delikatną nutkę alkoholu, Będziecie się tutaj czuć naprawdę dobrze. Jeżeli lubicie taką delikatną słodycz, balsamiczność, będziecie się w nich czuć naprawdę dobrze. I teraz tak, jest tutaj jeszcze jeden gagatek, o którym ja muszę dzisiaj wspomnieć. Zapewne się zastanawiacie, jak on się ma do tych dwóch tutaj kompozycji. Ja niestety nie mam flakonu, dlatego że poszedł w męskie ręce, ale mam odlewkę dokładnie z tej butelki, która właśnie opuściła moje szuflady. A zanim zacznę Wam o nim opowiadać, nutki zapachowe, zobaczcie. Bergamotka, frezja, koniak, konwalia, mandarynka, migdał, bób, tonka, cynamon, dąb, karmel, kokos, mleko, piwonia, ylang ylang, ambra, drzewo sandałowe, piżmo, pralina i wanilia. I jest to zapach, który różni się. Jest podobny, ale jednak różni się od tych dwóch. Dlaczego? Wydaje mi się, że jest najmniej słodki, ale też równocześnie najbardziej kwiatowy. I mam je tutaj nałożone wszystkie. I jednocześnie jakby taki najbardziej chłodny, najbardziej zimny z nich wszystkich. Jeżeli chodzi o parametry, są one zbliżone do tych dwóch poprzednich. W każdym razie te, powiem Wam szczerze, w porównaniu z Sharaf Blend i z Riqqą, podobają mi się najmniej. Co nie znaczy, że ich nie lubię. Lubię, bo przecież mam odlewkę, prawda? Ale myślę, że tą największą atrakcyjność, ten największy pociąg mam do tych dwóch zapachów. I to są u mnie absolutne hity. Naprawdę. Jeżeli chcę więcej słodyczy, sięgam po te. Jeżeli chcę więcej aromatyczności, intensywności, tej alkoholowości, cynamonowości, sięgam po te. Natomiast Intoxicate to jest zapach niezobowiązujący, przyjemny, ale taki, który jest jednocześnie bardziej subtelny, bardziej wyrafinowany I taki, który sprawia, że ja używam je na specjalne okazje. Natomiast te dwa poprzednie uwielbiam nosić do pracy. Raz, że mają naprawdę bardzo dobre parametry, więc wszyscy mnie wyczuwają, ale tak niesamowicie poprawiają mi nastrój i czuję się tak jesiennie w nich, że to jest właśnie czas, ten moment na tą kompozycję. Intoxicate mogę nosić również, słuchajcie, latem. Natomiast Sharaf Blend i Riqqę, no tam bym się musiała zastanowić. Tutaj te kwiaty naprawdę robią robotę. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jak Wy je odbieracie, jak się Wam je nosi, które z nich są najbardziej aromatyczne, które z nich są najbardziej alkoholowe, które z nich są najbardziej otulające, które są Waszymi ulubieńcami. Pozdrawiam. Jeszcze raz pa.